Hej, cześć, siemanko, ziomeczki, ja jestem Seba, to jest kolejny odcinek z FSO 19 na moim kanale, dzisiaj ze mną Kokecik.
O.
I powiedz, powtórz, bo nie było cię słychać.
Elo, siemandero.
I lecimy z kolejnym odcinkiem z naszej zajebistej serii na polskiej wsi z Amatorzy na
I wsi.
Polskiej wsi, tak jest. Na początku zostawcie ofensywną łapkę w górę, ofensywnego suba i ofensywny komentarz, aby być ofensywnie na bieżąco każdym odcinkiem, a sąsiad już leci swoją 60 siewnikiem siać. A ja się też biorę za siewy, jedziemy siać pszenicę. Więc witam was bardzo serdecznie, troszkę w spóźnionym odcinku, ale no. Spóźniony, no ale zawsze będzie to. W nocy będę go wstawiał. O, będziemy, ty sąsiad obok siebie będziemy siali.
A.
Bo ja też tu jadę na to pole siać. Oczywiście dzisiaj siejemy samym siewnikiem, bez zestawu uprawowego. Bez zestawu uprawowego, dlatego że u Koketa na odcinku sobie to zbronowałem. O, Rąsia, Rąsia, tam sąsiad. Ci znacznikiem siewnik zajebałem.
Łopu.
Dlatego, że zbronowałem sobie to pole u Koketa właśnie na odcineczku. I teraz po prostu będę sobie to siał bez siewnika, bez agregatu. Bo stwierdziłem, że nie ma takiej podstawy, o kurwa, zajebałem drzewo, żeby po prostu robić to właśnie z tym, z agregatem uprawowo-siewnym. Więc dzisiaj w odcinku ogółem polecimy sobie z pszeniczką, a później polecimy sobie zbronować pole pod lucernę. Właśnie pod lucernę będziemy bronować pole. Bo jeszcze mam, chyba że uda nam się zasiać, to polecimy siać sobie soję. A jak nie, to jak będzie mało czasu, to polecimy właśnie sobie bronować. Bronować właśnie pod lucernę, ale chyba poletę bronować. Żeby na całym odcinku po prostu nie siać. Tylko właśnie zboża po prostu. Ogółem w tym roku tylko sieję pszenicę, lucerna, soja, znaczy łubin i trawa oczywiście tutaj na chatą, na tej małej łące tutaj mi będę miał. Ty sąsiad, ile ty jeździsz?
11.
Ile?
11.
Może 12, to szybciej ode mnie, jak tak by widać, jakbyś zapierdalał.
No.
Ogólnie jest z nami też Kajtucha, ale się nie odzywa, nie wiem, na Discordzie.
Ale chyba go nie ma.
A jestem.
A nie, jednak jest.
Nowy na naszych kanałach. Wow.
Ej, mogę coś powiedzieć?
Dawaj.
Zapraszam na mój kanał Kajtucha yt.
<laughs> Przyjebany przyszedł się promować.
<laughs>
O, wbijajcie do niego na kanale, macie link w opisie.
To
Nie będę hamem.
Do mnie też bijcie przy okazji.
No, mówię, zapraszam na dół do opisu, gdzie macie linki do Discorda, kanału Koketa, kanału Kajtuchy, na nasze TikToki, na kanał Zorala i w ogóle. A szczególnie wbijajcie na TikToki, bo dużo się tam dzieje ostatnio, filmy z Reala się pojawiają. Jak u mnie, tak i u Koketa.
O, to na TikTokach się dzieje. I się stawił filmu nowego.
Na TikToczku, więc wbijajcie.
Jak ta myszka.
Operator Case'a, Farmala 95 Asturem. A teraz jest operator rozklekotanej 60.
No.
Ja tam 60 po remoncie. Przednim napędem w turbo. I lecimy z tym siewem pszeniczki oczywiście. W następnym odcinku u mnie też polecimy z nawozami. Już polecimy właśnie sobie z nawozami. Jeszcze muszę zamówić nawóz właśnie zwykły we workach, jak i nawóz płynny. Także muszę tutaj właśnie, nie wiem, czy mi to przywiozą, czy pojadę po to przyczepą, czy sąsiad, nie wiem, czy pojedzie po nawóz. Bo tak szczerze mówiąc, jakbym miał przyczepą, to zbytnio nie mam jak tego ściągnąć, chyba że sobie zostawię to na przyczepie po prostu. Ale też nie mam czym tego załadować. Chyba że polecimy razem z sąsiadem i sąsiad mi to załaduje 55.
Ciężki interes by był. No ja chyba też polecę.
Chyba że uda nam się ogarnąć, weźmiemy z jednej firmy, żeby nam to przywieźli. Ale ja sobie to tak wtedy mi powiem sąsiadowi, żeby mi to na przyczepę załadował, bo wiadomo, przyczepę mogę sobie zajechać na pole.
No.
A właśnie tak to nie mogę.
No do tyłu panu. Ja będę chciał właśnie saletrę amonową i będę chciał właśnie pryskać dolistnie właśnie RSM-em lub mocznikiem rozpuszczony roztwór, taki właśnie mocznikowy. Widziałem ostatnio też ma jedna firma do zaproponowania już rozrobiony mocznik i tak dalej. To też tam jest, tam dodatki do tego mocznika są jeszcze jakieś. Więc ciekawa propozycja. Może bym sobie tutaj zamówił właśnie z 2000 litrów taki mauser. I chociaż na te zboża, na łubin i pszenicę bym popryskał tym. No, po pola, sąsiad już prawie kończy. Ja sobie u Koketa na odcinku skończę ten siewy. Myślę, że powinienem już skończyć. I po prostu no również polecimy z nawozami, także coraz bliżej żniw. To można powiedzieć 3 odcinki żniwa.
No.
Chyba że po drodze coś innego wypadnie, no to zobaczymy. Chyba że sianokosy czy coś w tym stylu wypadną jeszcze. Spójrz na czat na Discordzie.
Cześć.
Weź odpisz, że teraz gramy. Ale farminga. Co nas z nami gra?
Nie wiem.
O właśnie, więc Discord się rusza, kurwa, że się wystraszył pany. Tanas ma live'a. Tak coś pisać będę gadać. Ale my gramy cały czas.
Ja, Koket, może chcesz jednak kamerę, co?
To jest kamerę.
No kamerę do nagrywania, jak będziesz tak robił cały czas teraz.
Nie wiem.
To ja zobaczę, ile kasy dostanę teraz. Będę miał. Dobra, zapierdolę GoPro 7.
Jeszcze tam z jedną osobą pogadam, jak będzie gdzieś tu w pobliżach robił, to żeby mi dał znać.
Byś robił takie vlogi. Ty to ciekawe nawet by było, wiesz? Taki wjazd na pole, czy coś w tym stylu.
Mm.
Beka stulecia by była. Ale ciekawe to wychodziło.
O.
Nie no, ja myślę, że teraz GoPro zakupię, a później kupię jeszcze jakiś kamerę albo aparat taki właśnie do nagrywania takich filmów pod muzykę. Czekaj, bo na razie mamy kamerkę. To jest kamerka S-Lines. S-Line, tak się nazywa ona. Chyba za 250 zł w Media Expert kupiłem. Można popatrzeć za GoPro 7 na przykład.
No. Ej, sąsiad.
To jest
Mogę sobie pożyczyć tego wała tu od ciebie?
takiego wała jak Polska cała w tych krajach, kurwa, tylko takim wałem wziąć i po łbie i pojeździć.
Mhm.
Co ty tutaj w ogóle siałeś? Za miedzą? Rzepak, rzepak.
Rzepak. Ja mam lucernę, rzepak i pszenicę. Nie, żyto, sorry, żyto.
Ja tutaj pszenicę sieję. No tutaj sąsiadowi po czymś tutaj pojeżdżę, to mu tutaj kiełkuje. O, uwaga, możesz mieć laga. Ogółem tak popatrzę sobie nad jakimiś polami. Nad cenami o pól, tak powiem. Pola po 10 tysięcy. 14, tutaj takie ty. Niedrogie by te pola tam były. Może coś się po żniwach wykombinuje, jak będzie troszkę kasy. To można by było coś tam kupić, jakieś pola.
Nie no, chciałbym się trochę w te krowy rozwinąć już. Po żniwach i świnie. Będzie słoma, będzie trawa, będzie siano, będzie kiszonka z lucerną, bo ja muszę sobie tutaj ogarnąć jakąś prasę, żeby mi ktoś to przyjechał sprasować. I owijarkę się ogarnie, czy coś w tym stylu. Dobra, nie wezmę to na raz, to jeszcze raz się przejadę. 12 minut to akurat polecimy sobie, zbronujemy tam to pole i zakończymy odcineczek. Mówię, tutaj takie na spontanie te akcje, mówię, za dłuższych będą, po prostu będziemy robić tak, jak nam akcje będą wychodzić. A po prostu nie chcę też z całego odcinka robić tylko siewów, czy coś w tym stylu. Bo to bez sensu by było. O, dobra, lecimy tutaj. W ogóle koket bierze wała. Tak jakby co, to coś tam włączasz go, nie? To się tam włącza. Dobra, tutaj siewnik podnoszę. Co tu tędy przejadę? Oczywiście brama zamknięta.
Patrz. Kolejna robota w polu.
Kiedy?
Dopiero dziewiąta.
Co byś robił?
No to samo co dzisiaj.
No, zbieranie kamieni. No, człowieku, to jest niegłupi pomysł z tą kamerą. Ja muszę zobaczyć, po ile GoPro zrobię sobie świeży ten prezent na Wielkanoc. Kupię sobie GoPro. 60. No niech tu stoi. Nie wiem, po co ja to podczepiałem, jak będę to potrzebował. Chyba ci działa, to tam pali na strzała.
U mnie też są rozjebane, ale jeszcze odpalają.
Dobre akumulatory, rozrusznik to podstawa w ciągniku.
Nie, to tylko tak z wierzchu już
Powiem ci tak, nie liczy się wygląd, tylko liczy się to, co ma w środku i że ma moc i idzie. Że silnik jest zdrowy i dobry. Że chodzi, to wszystko się nie psuje. A jaką ma blachówę? Panie, czy tam w ogóle blachówy nie ma.
A 80 to co? Blochowa taka jak tu i tak.
Moc ma na pękniętym tym. Jak miał ten wymieniany, pęknięty. Co?
Tłok. Mówię, że tłok.
No jak miała pęknięty tłok.
A my orali na tym.
No ale szła, nie spadał z obrotów, ani nic.
No.
Ani z mocy, tylko szedł jak głupi.
Więc to się dziwię. Więc tu się właśnie dziwię w tym, że po prostu można, jak można mieć, był pęknięty tłok w ciągniku. Był czwarty od, czekajcie, od kabiny. Nie, nie piąty. Trzeci. Trzeci to był koket, tłok od kabiny? Pierwszy.
Trzecia od kabiny.
Trzeci albo czwarty od kabiny.
Mm.
Jakby to licząc. To był pęknięty. Dość mocno był pęknięty, bo sama szklanka już była po prostu wyrysana. Borowki były wyrysane na niej. Wytarta, więc musiał nieźle tam mieć luzy i napierdalać.